Wchodzisz do bezpiecznego budynku, swojego biura, mieszkania, siłowni. Przesuwasz kartę dostępu. Drzwi się otwierają, a przechodząc, grzecznie przytrzymujesz je dla osoby za tobą. Właśnie padłeś ofiarą ataku hakerskiego. To tailgating lub piggybacking. Jest to fizyczny atak socjotechniczny. Osoba za tobą nie powinna się tam znajdować. Może być ubrana jak kurier lub niezdarnie nosić pudełko. Jest to osoba atakująca, która czekała na ten moment. Wykorzystuje ona naturalną ludzką skłonność do pomagania innym. Po wejściu do środka osoba ta ominęła cały elektroniczny system bezpieczeństwa. Teraz może znaleźć otwarty port sieciowy w korytarzu, podłączyć złośliwe urządzenie i uzyskać dostęp do wewnętrznej sieci budynku. Osoba ta złamała cyfrową barierę bezpieczeństwa, ponieważ przytrzymałeś fizyczne drzwi. Nie jest to exploit oprogramowania, jest to wykorzystanie zwyczajów społecznych. Prowadzi to do fundamentalnego pytania dotyczącego bezpieczeństwa. Jaki sens mają zaawansowane zapory sieciowe i szyfrowanie, skoro najskuteczniejszym narzędziem hakerskim jest prosta, podstępna taktyka?